No witam. Byłem dzisiaj akurat na testowaniu gry Need for Speeda Most Wanted 2. Co mam powiedzieć? Nie mogę zdradzić wam tajemnicy. Mogę tylko powiedzieć, że grafika jest bardzo ładna tej gry. Fabuła bardzo ładna. Jazda, styl jazdy też bardzo ładny. Postarali się. I warto jest czekać na tego nowego Need for Speeda Most Wanted 2. Pograłem i faktycznie da się to grać. Powracają do nielegalnych wyścigów. To jest dalsza część. Pierwsza, jak to powiedzieć, to jest... Chodzi o to, że to jest dalsza część tego, co było z pierwszego. I to co mam powiedzieć? No, jest kapitalna gra, nie ma żadnych problemów. Typu, że jest sterowanie, sztuczna inteligencja jest poprawiona, sterowanie jest poprawione, grafika poprawiona. Dźwięki silników jest dobrze poprawione. Ścieżka dźwiękowa jest też poprawiona. Nie mogę zdradzić tajemnicy, co dalej widziałem. Musicie to poczekać do 1 listopada. I tyle mogę powiedzieć na ten temat w sprawie nowego Need for Speeda Most Wanted 2. Testowałem. Bardzo fajna gra. Może pobiję pierwszą część, nie wiem. To zależne od was, czy polubicie, czy nie. Wszystko jest dwa w jednym. Host Plus i Most Wanted. Dwa w jednym jest połączone. I faktycznie z tych dwóch części złączyło się jeden mega gra. Jest piękna gra. Piękna grafika. Dialogi są bardzo ładne. Prezentacja tej gry w ogóle też ładna jest. Zwiastunie jak to idzie. Wiadomo, ulice są podobne do tych wcześniejszych. Troszkę, bo też jest trochę zmieniona. Ale nie mogę już wam tajemnic dalej powiedzieć. Tyle mogłem, co mogłem. Czekajcie po prostu na 1 listopada na premierę tej gry. Zobaczycie sami sobie. Pozdro i czekajcie.